Witam w 98. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 12 stopni i północ. Tym razem chciałabym porozmawiać o naszych emocjach, o tym, jak ważny jest to temat i też jak bardzo często jesteśmy nieświadomi ich znaczenia i tego, że w ogóle te emocje mamy. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Na samym początku nagrywania tego podcastu nagrałam odcinek pod tytułem Emocje to kompas. I właśnie o tym kompasie trochę chciałabym dzisiaj znowu poopowiadać. Wyobraźmy sobie, że życie to jest taka podróż. Właściwie to nie trzeba sobie tego wyobrażać, bo życie to jest podróż przez świat. Nawet jeśli spędzamy to życie cały czas w jednym miejscu, w jednym mieście na przykład, to mimo wszystko musimy podejmować decyzje na różnych rozstajach dróg i skrzyżowaniach, gdzie nawet niepodjęte decyzje też są decyzjami. Nasze życie to po prostu szereg różnych, przeróżnych decyzji, jedna po drugiej, które gdzieś nas prowadzą i wnoszą w nasze życie jakieś skutki, konsekwencje. Na początku jako dzieciaki jesteśmy prowadzeni za rękę, więc nie musimy się zupełnie nad niczym zastanawiać. Po prostu dorośli nam mówią, gdzie iść i co robić. Nie potrzebujemy wtedy ani mapy, ani kompasu. Oni po prostu nas prowadzą. Gorzej jest, gdy zaczyna się dorosłość, kiedy dostajemy wolność w pakiecie razem z dorosłością. Wtedy już za rękę mamy się prowadzić sami. Tylko że jak i dokąd i jakich użyć do tego narzędzi? Bez mapy i kompasu? I wyobraźcie sobie, że tym kompasem właśnie są nasze emocje, bo to one nam najlepiej mówią, czy jesteśmy w dobrym miejscu, czy może w złym, czy za długo może żeśmy się gdzieś zasiedzieli i już trzeba się ulotnić, iść dalej, czy może zawrócić. Jeżeli długo na przykład trwamy w destrukcyjnym związku, to nasze emocje pokażą nam, że jest źle, bo będziemy czuli nastrój depresyjny. Jeżeli zbyt długo zasiedzimy się w pracy, której nie znosimy, to być może też się to będzie objawiało depresją.
i jakimś lękiem, lękiem przed jutrem, że mnie wyrzucą, bo się nie staram, bo nie mam motywacji żadnej, a jednocześnie blokuje mnie lęk przed zmianą. Ale ja nie wiem, że to lęk przed zmianą mnie blokuje, bo nie zdaję sobie oczywiście sprawy z moich emocji, nie mam w nie wglądu, nie wiem, co się we mnie dzieje i dlaczego. I wydaje mi się, że blokują mnie tylko i wyłącznie moje wymówki. A może nawet nie wymówki, bo ja mylę te wymówki z racjonalnymi argumentami. Mówię sobie na przykład, że tej pracy nie mogę zmienić, bo przecież w miejscu, do którego w rezultacie dotrę, może być jeszcze gorzej, że może się nie dogadam z tamtejszymi ludźmi, że nie docenią mnie, odrzucą, że sobie nie poradzę z nowymi zadaniami. Mam jakieś takie różne wyobrażenia na temat przyszłości, takie trochę czarnowictwo tutaj się wkrada, albo nawet nie trochę, ale bardzo. Biorę to za jakieś racjonalne argumenty, a tak naprawdę, gdybym się w to z wielką świadomością zagłębiła, to mogłabym sama przed sobą uczciwie przyznać, że te argumenty nie mają żadnego sensu, bo tutaj po prostu kieruje mną lęk przed nowym, przed zmianą, który towarzyszyć będzie każdej sytuacji, każdemu przyszłemu wyzwaniu. I jedyne, co ja mogę zrobić, to te obawy zaakceptować. Ale bez wglądu tego nie wiem. Nawet nie wiem, co czuję. Wracając do tego, że naszym kompasem są emocje, to zobaczcie, wyruszamy w podróż na jakiś ocean i ten kompas by się przydał. Tylko że po pierwsze to my go nie zabieramy ze sobą. Wyruszając w nasze dorosłe życie nie zabieramy ze sobą żadnego kompasu. A dlaczego? No dlatego, że nam powiedziano jako dzieciom bardzo często, że nie powinniśmy czuć emocji, które czujemy, że to są emocje dla mięczaków, że nie powinniśmy się bać, bo nie ma się czego bać, że nie powinniśmy się złościć, bo to niegrzeczne. Smucić się też nie wolno, bo to jest niewygodne i problematyczne dla bliskich. Kiedy płakałaś jako dziewczynka, być może słyszałaś, że dramatyzujesz, że niepotrzebnie się marzesz, że już się uspokój, że daj nam spokój, idź do swego pokoju.
Kiedy się złościłaś, to może dostawałaś za to karę nawet. I to wszystko były komunikaty sprzyjające ignorowaniu swoich własnych emocji. My jesteśmy mistrzami w tłumieniu emocji. I zauważcie, że oprócz tego, że nie mamy żadnej edukacji emocjonalnej na swoim koncie zazwyczaj zaliczonej, nie wiemy o tych emocjach nic, to jeszcze zostaliśmy nauczeni bardzo sprawnie je tłumić. I tutaj wchodzą właśnie w grę te dwa czynniki. Nie wiemy i tłumimy. Tłumimy to nie widzimy, więc nie możemy się dowiedzieć. Nie możemy się zaciekawić naszymi emocjami, bo są tak stłumione, że ich nie widzimy często. Być może już to Wam mówiłam w tym podcaście, że czasem ludzie trafiają na terapię, ponieważ fizjoterapeuta na przykład im powiedział, że są spięci. Albo jakiś lekarz im powiedział, że te dolegliwości to chyba wynik stresu. Zauważcie, że te osoby, które właśnie w ten sposób trafiają na terapię, nie widzą, że coś czują i osoba z zewnątrz im mówi, że coś czują. I to nie są jakieś błahe emocje. To jest ogromny, permanentny stres, który zaprowadził ich z różnymi dolegliwościami po latach prawdopodobnie trwania tego stresu, zaprowadził ich do lekarza albo fizjoterapeuty, bo potrzebowali pomocy, gdyż nie radzili sobie. I zarówno to, że nie mamy edukacji na temat emocji, jak i to, że jesteśmy wyszkoleni w ich tłumieniu, powoduje, że my nie możemy korzystać z naszego kompasu, czyli właśnie z tych emocji. I w rezultacie jest tak, jakbyśmy ten kompas zanieśli gdzieś na strych i przygnietli go jakimiś rupieciami. On jest, ale jest zakopany jakąś straszną graciarnią. I teraz, żeby móc wyruszyć w podróż przez nasze dorosłe życie i żeby ta podróż była taka dobra i bezpieczna, to nam ten kompas jest konieczny, bo inaczej będziemy w jakiś bezsensowny sposób dryfowali. A jeszcze dodatkowo najczęściej mamy nieaktualne mapy. Mamy mapy z czasów Kolumba. Mapy to są przekonania, którymi się kierujemy w życiu. W stylu, że trzeba być pracowitym, a jak odpoczywasz, to jesteś leniwy, albo że nie wolno ci popełniać błędów i musisz robić wszystko perfekcyjnie, a jak nie jesteś w stanie zrobić perfekcyjnie, to lepiej w ogóle nie rób. A może jeszcze takie przekonania, że musisz dbać o to, co ludzie powiedzą, albo że trzeba być silnym za wszelką cenę, tłumić emocje, to znaczy być silnym. Czyli na przykład jak masz depresję i udajesz, że jej nie masz, to znaczy, że jesteś silny. A jak pójdziesz po pomoc z depresją, to jesteś słaby. To są właśnie te mapy z czasów Kolumba.
Czyli zauważcie, że wyruszamy w podróż nie dość, że bez żadnego kompasu, to jeszcze z jakimiś starymi, nieaktualnymi mapami, które wiadomo z góry, że nas zaprowadzą w jakieś emocjonalne tarapaty. No i cóż, jakie są skutki? No skutek na przykład jest taki, że jesteś różą, która stoi pod tojtojem, czekając na Mariusza, który nie chce stamtąd wyjść. Czekasz na niego, by razem iść w góry, a on nie wychodzi, nie mówi czemu, a tobie się wydaje, że jest pięknie i okej. To po prostu wygląda jak jakiś totalny błąd systemu. Ale tak to właśnie jest, że my w jakichś sytuacjach okropnych dla nas myślimy, że jest fajnie, bo właśnie nasz kompas nie działa, gdyż nie może działać, bo jest gdzieś tam przywalony rupieciarnią na strychu i nie mamy go w ręku, nie mamy do niego dostępu aktualnie. No a mapy to wiadomo. Stare mapy podpowiadają, że pod tym tojtojem jest całkiem spoko, a tak naprawdę nasz statek utknął na mieliźnie. A jak przyjdzie przypływ, to jeszcze zniesie nas na jakieś skały. Ja w ogóle uważam, że nie da się dobrze żyć, tak dobrze żyć, czyli czuć się dobrze w swoim życiu, bez świadomości emocjonalnej, bez wglądu w swoje emocje, bez wiedzy na temat tego, co my czujemy i dlaczego tak czujemy. Bez wiedzy na temat tego, co daje nam szczęście, do czego dążymy. Bez kompasu w postaci emocji nie da się też tworzyć dobrych i konstruktywnych relacji, bo my przecież nie odróżnimy wtedy, która relacja jest ok, a która jest dla nas destrukcyjna. Dlatego właśnie nam się wydaje, że z Mariuszem pod tym tojtojem jest całkiem ok, a Albert wydaje się być przerażający albo odpychający. A to widzicie wszystko przez brak kompasu i nieaktualne mapy. Polecam zatem trochę się pozagłębiać w swoje własne emocje, poprzyglądać im, zbadać, zebrać wiedzę na temat tych emocji, bo to naprawdę jest potężna, potężna dawka informacji na temat nas samych. Tak jak mówiłam, że my bez tego nie możemy czuć się dobrze w swoim życiu. Po prostu ja nie widzę takiej możliwości, żeby bez świadomości emocjonalnej czuć się dobrze w życiu, bo wtedy my po prostu dryfujemy tam, gdzie nas zniesie nurt, gdzie nas zniesie prąd i nasze życie jest pełne przypadkowości i nie ma w tym w ogóle naszych intencji.
A my nie pasujemy do przypadkowego życia. My pasujemy do tego życia, które jest nasze, które jest skutkiem naszych świadomych wyborów i wtedy dopiero będziemy się czuli dobrze, jeśli będziemy podejmowali decyzje w zgodzie ze sobą. Natomiast dryfując, skazujemy się na życie bardzo często w dużym lęku albo w nastroju depresyjnym. I w dodatku nie wiemy, dlaczego tak się czujemy. Polecam Wam, jeśli właśnie u siebie dostrzegacie ten problem takiego braku wglądu w swoje emocje, to polecam jak najszybciej nadrobić ten deficyt, tą lukę w systemie edukacyjnym. Ja przygotowuję dla Was taki kurs wideo pod tytułem Emocje to kompas. Być może niektórym z Was on się przyda, ale jeśli nawet nie w ten sposób, to w jakikolwiek inny, literatura, terapia, co tam Wam przychodzi do głowy, uzupełnijcie koniecznie brakującą wiedzę na temat Waszych emocji, a przez to brakującą wiedzę na temat Was samych, tego jacy jesteście, co lubicie, czego chcecie, do czego dążycie, a na co się nie godzicie. I to jest jedna rzecz. Natomiast aktualizacja map oczywiście też jest konieczna, ale to już jest kolejny etap, bo najpierw trzeba mieć kompas, a potem te mapy dopiero aktualizować powoli. Bo bez kompasu to tak trochę bez sensu, prawda? Bo gdzieś popłyniecie i potem nie będziecie wiedzieli, jak stamtąd wrócić, jeżeli to będzie nie takie miejsce, w którym byście chcieli zostać. Żeby zaktualizować mapy, to trzeba trochę popływać po okolicy i się porozglądać. Poza tym wy musicie sobie stworzyć swoje własne mapy. Nie możecie korzystać z jakichś tam starych map sprzed wielu pokoleń, ponieważ może one były adekwatne wiele pokoleń temu, ale teraz już adekwatne raczej nie są. A tak jest właśnie z różnymi destrukcyjnymi przekonaniami. One są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Na przykład zakaz popełniania błędów. To jest tak, że dziecko się uczy tego od rodziców przecież. I kolejne pokolenia na przykład uczą swoje dzieci, że nie wolno ci popełniać błędów. Jak coś robisz, to rób to perfekcyjnie. Jak nie umiesz zrobić perfekcyjnie, to w ogóle nie rób. Jest to oczywiście destrukcyjne przekonanie, które nie pozwala nam wychodzić poza strefę komfortu, doświadczać nowych sytuacji, próbować, testować i poszukiwać w życiu tego, co dla nas będzie najlepsze.
A zatem recepta jest dość prosta. Najpierw odszukajcie swój kompas gdzieś tam na strychu, przygnieciony tą rupieciarnią starą. Odszukajcie ten kompas, żeby móc z niego w swoim życiu korzystać. Na przykład sięgając po mój kurs Emocje to kompas, link zamieszczę w opisie tego odcinka. A potem w dalszej kolejności zaktualizujcie sobie mapy, którymi się macie zamiar w swoim życiu posługiwać. A wszystko po to, by żyć w spokoju, a nie w depresji albo lęku. Bo sukces to ponoć spokojny układ nerwowy. Czyli inaczej mówiąc, ten kompas i mapy będą Wam potrzebne do tego, by odnieść w życiu sukces, czyli czuć się w swoim własnym życiu spokojnie i dobrze. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli macie ochotę na więcej moich treści, to zajrzyjcie sobie na stronę pokójwgłowie.pl, gdzie są linki do mediów społecznościowych. Są tam też transkrypcje wszystkich odcinków podcastu Pokój w głowie. No i oczywiście teraz czas na wyjście przez sklep z pamiątkami. Na stronie pokójwgłowie.pl w zakładce sklep znajdują się pamiątki związane z treścią niniejszego podcastu. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.